Witam na kanale Rejentura. W dzisiejszym materiale chciałbym Państwu opowiedzieć na temat sprzedaży lokalu mieszkalnego. Mówiąc krótko, z punktu widzenia i z perspektywy osoby kupującej, jakich ja dokumentów mogę oczekiwać od osoby sprzedającej i jakie dokumenty będą mi potrzebne, żeby zawrzeć umowę. Jeżeli chodzi o umowę sprzedaży nieruchomości, a lokal mieszkalny jest nieruchomością lokalową, to będziemy, proszę Państwa, potrzebowali zapoznać się przede wszystkim ze stanem prawnym tej nieruchomości. Do tego nam będzie potrzebna tak zwana podstawa nabycia. I co to jest? No mówiąc krótko, jeżeli ktoś jest właścicielem jakiegoś lokalu, to on w jakiś sposób wszedł w tą własność, czyli jakoś nabył te prawa. Mógł je nabyć, bo po prostu dostał, czyli ma umowę darowizny. Mógł je kupić, prawda? Mógł ten lokal kupić, to ma akt notarialny, prawda? Mógł zasiedzieć, powiedzmy, ten lokal, no to ma jakieś postanowienie sądu, że zasiedział, prawda? Mógł dostać spadku, no to ma jakieś postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku albo akt poświadczenia dziedziczenia. W każdym razie mógł dostać decyzją administracyjną, przydziałem, prawda? Różne są sytuacje. Natomiast ta podstawa nabycia, z którą my powinniśmy się jako kupujący zapoznać, to jest, mówiąc krótko, dokument, który świadczy o tym, że osoba sprzedająca jest faktycznie właścicielem i sprzedaje to, co ma, a nie inflanty. Więc proszę Państwa, podstawa nabycia to będzie taki kluczowy dokument, który powinniśmy zobaczyć, żeby stwierdzić, czy ta osoba faktycznie w sposób zgodny z prawem weszła jakby w swoje prawa. Oczywiście, jeżeli mamy do czynienia z lokalem mieszkalnym jako nieruchomością, również będzie konieczny numer księgi wieczystej. Księgi wieczyste są prowadzone w systemie teleinformatycznym przez Ministerstwo Sprawiedliwości i wystarczy, jeżeli osoba sprzedająca poda kupującemu ten numer księgi, wtedy ten kupujący będzie mógł sobie wejść na stronę Ministerstwa Sprawiedliwości, na portal elektronicznych ksiąg wieczystych, wpisując numer księgi wieczystej, ta księga mu się po prostu otworzy i będzie mógł sprawdzić w tej księdze wieczystej, jaki jest stan prawny. Czyli tak, mamy, proszę Państwa, podstawę nabycia, czyli już wiemy, że ta osoba, która chce nam sprzedać, to faktycznie jest właścicielem. Sprawdziliśmy to w księdze wieczystej i faktycznie tak jest. To co jeszcze nam będzie potrzebne? Ano przydałoby się, proszę Państwa, żeby ta osoba sprzedająca przedstawiła nam takie zaświadczenie, jak najświeższe, tym lepsze, z urzędu miasta bądź gminy, jaki jest stan zameldowania osób w tym lokalu, bo przecież my nie chcemy mieć żadnego lokatora. Więc najlepiej by było, żeby ta osoba sprzedająca poszła i udowodniła nam jakimś dokumentem urzędowym, a nie tylko po prostu swoim zapewnieniem, że faktycznie w tym lokalu nie ma żadnych zameldowanych osób, a jeśli są, no to należałoby te osoby wymeldować i wziąć takie zaświadczenie przed aktem notarialnym, że w tym mieszkaniu nikt nie jest zameldowany ani na pobyt stały, ani czasowy. I to by był taki ważny dokument z punktu widzenia ochrony interesu kupującego. Co jeszcze, proszę Państwa? Ano takie zaświadczenie od administratora budynku, zarządcy, może to być spółdzielnia, może to być jakaś spółka, która zarządza daną nieruchomością, o tym, czy na tym lokalu nie ma jakiegoś zadłużenia z tytułu opłat eksploatacyjnych związanych z tym lokalem.
Mówiąc krótko, jeżeli mamy lokal mieszkalny, to tam są różnego rodzaju opłaty. Jest opłata za zarządzanie nieruchomością, fundusz remontowy, prawda? Są opłaty stałe za centralne ogrzewanie, prawda? Za ciepłą, zimną wodę często. Więc dobrze by było, żeby sprzedający poszedł do zarządcy nieruchomości, dla kogoś, kto ma wiedzę i rozlicza te wszystkie opłaty i żeby ta firma, osoba wydała takie zaświadczenie, że nie ma żadnych zaległości związanych z opłatami eksploatacyjnymi za ten lokal. Jeżeli będziemy mieć, proszę Państwa, te dokumenty, to stan techniczny sobie możemy sprawdzić tego lokalu samemu, albo możemy jakiegoś zaprzyjaźnionego inżyniera zawołać, żeby nam sprawdził jeszcze stan techniczny. I jeżeli nie mamy już żadnych wątpliwości, no to te dokumenty trzeba by okazać do notariusza, umówić sobie termin i możemy siadać i podpisywać umowę. Proszę Państwa, jeżeli uważacie, że materiały prezentowane na tym kanale są wartościowe, wnoszą coś ciekawego do Waszego poglądu na temat prawa, na temat tego, co my tutaj mówimy, to bardzo proszę o subskrybowanie naszego kanału, o lajkowanie poszczególnych materiałów, udostępnianie i bardzo dziękuję za uwagę.